Dzień dobry, szanowni państwo. W odpowiedzi na apel ukraińskiego ministra spraw zagranicznych Dmytro Kuleby oraz na środowiska ukraińskie odpowiadamy projektem zakazu używania symbolu agresji putinowskiej na Ukrainę w przestrzeni publicznej w Polsce. Proszę państwa, chodzi o ten symbol, którym dzisiaj propagowane i który dzisiaj wyraża i który dzisiaj mówi o zbrodniach wojennych dokonywanych w Ukrainie, o zbrodniach wojennych dokonywanych przez armię Putina na między innymi ludności cywilnej, co widzimy na obrazkach, które do, dostajemy między innymi z Buczy. Proszę Państwa, podobnego, podobnych kroków odnośnie zakazu tego symbolu dokonały parlamenty europejskie, między innymi na Łotwie czy w Niemczech. To, co się stało w Niemczech jakiś czas temu, ta demonstracja, która wyrażała poparcie dla agresji Putina na Ukrainę, dzisiaj może być skutecznie ścigana dzięki właśnie temu zakazowi. Ten symbol agresji putinowskiej, ta zetka została zrównana w przestrzeni prawnej niemieckiej ze swastyką, co umożliwia dzisiaj odszukiwanie, skuteczne karanie osób, które zajmują się propagandą putinowską, propagandą rosyjską, która popiera i która zmienia obraz rzeczywistości tego, co dzieje się w Ukrainie. Proszę Państwa, Parlament polski uznał ponadpartyjnie, że Putin jest zbrodniarzem wojennym, że to, co dzieje się w Ukrainie, to zbrodnie wojenne. Czas na czyny po tych słowach, czas na konkretne działania, które uniemożliwią ludziom propagowanie zbrodni putinowskich, czas na zakazanie symbolu tych zbrodni w polskiej przestrzeni prawnej, w polskiej przestrzeni publicznej i tego będziemy się domagać.
Symbol Z to tak naprawdę neoswastyka. To symbol, który nie może funkcjonować w przestrzeni publicznej. Tak jak zgodziliśmy się wspólnie, aby symbol nazistowskich Niemiec nie był propagowany, tak samo musimy wyrazić sprzeciw, aby symbol rosyjskiej agresji, rosyjskiego terroru i barbarzyństwa nie, nie funkcjonował w przestrzeni publicznej. Nie możemy zgodzić się na to, aby na przykład skrajnie nacjonalistyczne, proputinowskie ruchy chodziły po ulicach polskich miast z symbolem Z i pokazywały ten symbol kobietom, dzieciom, które uciekły z Ukrainy przed rosyjskimi rakietami. Na to nie ma naszej zgody. Ukraina została bardzo dotkliwie e, e, ucierpiała podczas drugiej wojny światowej i tak jak swastyka na terenie Ukrainy kojarzy się ze śmiercią, z pożogą, z Holokaustem, tak samo Z kojarzy się z przemocą, z agresją i z barbarzyństwem. Nie może być zgody na tego typu propagowanie symbolu w Polsce, która także ucierpiała bardzo silnie w czasie drugiej wojny światowej.
Szanowni Państwo, tą zmianę możemy przeprocedować bardzo prostym sposobem. Nie potrzebujemy skomplikowanego prawa, potrzebujemy jednej, jedynej poprawki do ustawy w zakresie przeciwdziałania wspieraniu agresji na Ukrainę oraz służących ochronie bezpieczeństwa narodowego, która jest procedowana na tym posiedzeniu Sejmu. Proszę Państwa, połączone Komisje Spraw Wewnętrznych i Administracji i Finansów dzisiaj o trzynastej trzydzieści będą tą ustawę rozpatrywać. Wystarczy jedna poprawka, którą napisaliśmy. Mamy tą poprawkę i wystarczy ją tylko przyjąć. Ona jest gotowa.
Apelujemy do partii politycznych, żeby ponad politycznymi podziałami pokazać, że cały polski parlament jest w sprzeciwie, w kontrze do agresji putinowskiej na Ukrainę, że popieramy Ukraińców w ich dążeniu do tego, żeby ich państwo było niezależne, żeby ich państwo było niepodległe, tak jak im się to po prostu należy. Apelujemy do wszystkich partii politycznych w polskim parlamencie, poprzyjcie proszę tą, tą poprawkę. Pozwólmy na to, żeby symbolika terroru, symbolika agresji była w Polsce jednoznacznie zakazana. Czy jakieś pytania Państwo może macie?